Siemaneczko, z tej strony tadek, witam was w grze Planet Crafter. Jesteśmy na tej nowej planecie, na Księżycu dokładnie. No i będziemy testować chociażby te nowe surowce, które tutaj są. Ja mam trochę ze sobą rzeczy, więc wiesz co, to przydałoby się zrobić skrzyneczkę jakąś, więc na razie ja to tutaj sobie wrzucę. Ozm może pozbieram. O, tam jeszcze te wypadły, to ważna rzecz, żeby to zabrać, bo to będzie mi potrzebne do różnych... O, woda, butelki z wodą, to też trzeba zabrać. Nie wiem, czy coś tutaj pod ziemią, pod tym nie leży. Ale wiecie co? W sumie ja wezmę, zrobię zawczasu sobie po prostu tą rakietę powrotną. W razie czego, jakby wiecie, coś nam nie pykło i trzeba było wrócić. Rakieta podróży międzyplanetarnych, tak, poproszę to. Dobra, okej. Rakietę w razie czego już mamy, żeby wrócić, jakbyśmy chcieli, na naszą odpowiednią planetę. No dobra, mamy wodę. Tu co żeśmy zostawili? Ozm. Dobra, ja go stąd zabiorę na wszelki wypadek. No i zbierzemy trochę metalu na początek, bo ja bym chciał sobie walnąć skrzynkę taką. Oj. A, to się trzyma, już zapomniałem. Okej. Żelazo, żelazo, tu również. Mamy ekwipunek pełny. O! Dobrze, że spojrzałem. Tu widzicie, kolejne dwie rzeczy jeszcze leżą. Czy ja mogę sobie tutaj postawić naszą skrzynię? Tak, możemy szafkę tu postawić, to ja poproszę. Szafeczka, ciach. No, wszystko się do szafki niestety nie zmieści. Coś zjem. Pić na razie nie będę. Okej. Dobra, zobaczmy selen. Co to jest ten nowy minerał? Zbierzemy go sobie troszkę. Na sam początek. No i jeszcze żelazo by się przydało, bo ja tu będę potrzebował drugą skrzynkę zrobić, ale na razie zbieram wszystko jak leci. Dobra, o, lód to jest. Wcześniej go nie było. Znaczy wcześniej. Na naszej planecie już go nie było. Ja tutaj taki wąwóz trochę, nie? To wszystko pozbieram. Różne kolorowe surowce, można powiedzieć. Ten selen to będzie pewnie do rozbicia jakimś machiną jakąś. Powinienem pozbierać te wszystkie takie, które gdzieś tutaj nam na ewentualnej drodze budowy tego by leżały. Bazy. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Tak powiem. Co tutaj mamy? Bez szału. Dobrze, że mamy te wszystkie nasze ulepszenia, więc jak widzicie, ekstremalnie szybko jesteśmy w stanie się poruszać bez problemu. Wiecie, czego mi brakuje teraz? Butli z tlenem żadnej nie mam. Czekajcie, ja to zabiorę i przełożę tutaj. Tak, żeby tutaj same te były. Okej, dobra. To odłożymy.
Wiecie co? Zabierz to wszystko i to też. Tutaj wrzucimy jedzenie i wodę. Dobra. Okej. Powietrze sobie uzupełnię. 370 to dosyć sporo, ale nie chciałbym, żeby się doszło do takiej sytuacji, że my odejdziemy gdzieś i wtedy by, wiecie, zawołało powietrze, więc weźmiemy sobie, zrobimy ze dwie butle z tlenem. Czekajcie, ja potrzebuję krzem i żelazo. No i dobra, jesteśmy gotowi. Ja tutaj zrobiłem sobie małą taką bazę, jak widzicie, z racji tego, że potrzebne nam było miejsce, żeby produkować sobie coś i sobie zrobiłem 3 kapsuły tlenowe i razem z nimi myślę, że możemy podejść do tego miejsca tutaj, tej wyglądającej na starą placówkę. Dobra, tak będzie szybciej w sumie. W ogóle przez chwilę miałem problem, bo mówię, o, nie mogę nic zbudować, a to się okazało, że po prostu z racji tego, że mam ukryte te poziomy, nie? Tutaj jak budujecie, dałem ukryte niższe poziomy i nie mogłem prądu znaleźć. Dobra, zobaczmy, co to jest. Skrzyneczka. Czy ja mogę się do niej dostać? Przepraszam bardzo. Chyba nie bardzo. Ej, ale to fajnie już taki, zobaczcie, transport jakiś ten, linie produkcyjne, wszystko. O, tu łazik jakiś jest. O, całkiem sporych rozmiarów. Taka już w sumie wam powiem, że dobrze działająca baza. O, możemy sobie pozbierać pierwsze surowce. Tokeny. Okej, tu nic, tu nic, tu nic. Do samej bazy nie wiem, czy będziemy mogli wejść. No, na razie zobaczmy jeszcze tutaj rzeczy. Niski poziom mocy. Ogrzewacz. Czy ja to zmieszczę? Dobra, jeszcze to mi się zmieściło. O, jakieś te materiały. Czy ja coś mógłbym tutaj odłożyć? Niekoniecznie. Zabierzemy to. Zostanie o. A propos paneli słonecznych. Ten panel to chyba dobrze by było po prostu rozłożyć i ja bym sobie go stawił sam. O, jest prąd? Czy baza jest zamarznięta? Pojazdy tu mają, nieźle. Mnóstwo rzeczy, karta dostępu. One działają? Niestety nie. 1000 tokenów. Kolejny zamarznięty. MTI teraformacji. Wymagać będzie karty? Tak, dobra, wiecie co? Trzeba wrócić, odłożyć to, co ja mam i zaraz tu wrócimy znowu.
Dobra, pojawił się pierwszy problem. Okazuje się, że sama platforma startowa, na co ja nie zwróciłem uwagi, ma zużycie energetyczne i ono jest 265 kW. A ja, robiąc powiedzmy panele słoneczne te zwykłe, <laughs> musiałbym narobić ich ilu? Około 40 chyba bym musiał, żeby zasilić tutaj samą platformę ekstrakcyjną, nie mówiąc oczywiście o podgrzewaczach i pozostałych rzeczach. Więc tutaj potrzebowałbym znaleźć jakieś panele dodatkowe, czyli na przykład panele aluminium najlepiej dodatkowy. Wtedy mógłbym dosyć szybko rozwiązać ten problem, bo na zbudowanie chociażby tego generatora fuzji jądrowej nie mam ani kwarcu, ani nadstopu, a też ze sobą takich rzeczy nie wziąłem, więc jest to trochę teraz problematyczne, co zrobić dalej, więc chyba pójdę po prostu dalej szukać, bo chciałem już uruchomić tutaj ogrzewanie, można powiedzieć, planety. No ale jak widzicie, nie ma tak łatwo. Dobra, tak to ja tutaj wrzucam wszystko, co mam. Zabieram to, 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 to i to. Wodę się jeszcze weźmie gdzieś pewnie. Tutaj zaraz się pogubię, jeżeli chodzi o te wszystkie przedmioty tu. Dobra. Chociaż w sumie jakbyśmy znaleźli prętów uranowych więcej i nadstopu trochę, to można by było, myślę, zrobić te pierwsze takie, jeżeli chodzi o produkcję, powiem wam, energii tej jądrowej tutaj, nie? Bo to by było spoko. Wodę jeszcze mam, nadstop, ewentualnie wybuchowy proszek, wydaje mi się, że no mam ze sobą, dobra. Czyli potrzebowalibyśmy nadstop i sam wybuchowy proszek mamy, więc po prostu pręty i nadstop to jest coś, co potrzebujemy w tym momencie. Czy co teraz tak pomyślałem, bo tutaj przecież stoi ten rozbity, ta rozbita, no, panel słoneczny, więc po prostu z niego skorzystamy. Go postawimy, tak żeby on nam produkował energię. To też już są do postawienia możliwe. Zaoszczędzi to nam trochę pracy. Przecież trochę nie widzę już tam, co tam jest, bo ciemno się zrobiło. Dobra, mamy 4, powiedzmy, panele za darmo. Zobaczmy, co jest tu na górze. O, to można powiedzieć, że to jest, była przynajmniej pełnowymiarowa taka w sumie baza, bo zobaczcie, że to oni ziemię mają tylko tak jakby te szkło, które musiało ich tu chronić, te pole siłowe, czy cokolwiek tu było, to jakby się uszkodziło chyba. Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj. Zastanawiam, czy my jesteśmy w stanie się dostać do tych skrzynek, co tam są, ale chyba nie bardzo. Dobra, zobaczmy. W takim razie zobaczmy, czy tutaj w tych bazach coś ciekawego mają. No, zobaczcie, tu musiałoby coś rosnąć. Niski poziom mocy.
Aczkolwiek do nich teraz dostępu nie mamy. Próbowalibyśmy stopić to poprzez teraformację. Powietrze się kończy nam powoli. O, jakiś nowy nawóz. Trzeciego poziomu. No i pokarm dla zwierząt. Dobra. Okay. Mamy dalej. Co tutaj obok mamy? O, działa. Ogrzewacz trzeciego poziomu. Co jest w zasobniku? Kurczę, nie wiem teraz czy... No, mogłem nie dekonstruować. Paliwo atomowe? Co wypadnie? To ciekawe, zmieściło się wszystko, pręt irydowy i tak dalej. Okej, ale cały czas nie mamy czym tego zasilić. Nic. Zaraz będzie trzeba się przejść znowu do bazy. Zobaczcie, mam taki wielki plecak, a i tak jednak te nasze wyprawy tam i z powrotem są dosyć częste. Szkoda, że nie mogę... Aha. Dobra, inaczej. Coś jest? Musimy zajrzeć, bo też dużo ta jest skrzynia. Ajajaj, no. Co tutaj mamy? Pokarm. Nadstop jest. O, to jest ważna sprawa. To musimy wziąć akurat nadstop. Aktywator mnożnika produkcji to sobie weźmiemy. Reszta tak średnio nas interesuje. Dobra. I zbiornik. Czekajcie, bo ja chyba, no właśnie. Wiemy. Czy ja mogę go... To jest, o, to jest taki cały zapakowany. Bezpiecznik mnożnika wzrostu. Umieść ten bezpiecznik w optymalizatorze, aby zwiększyć szybkość rośnięcia pobliskich rzeczy. Dobra, to weźmiemy, to weźmiemy. Mikrochip na razie nas nie interesuje. W takim razie brakuje nam chyba w tym momencie już tylko jednego pręta paliwowego, żeby zrobić reaktor. Tak, nadstop mamy. Chyba że ja mam gdzieś je tam dwa. Kosmiczny kwarc. Włóż do łamacza rudy, aby wydobyć rzadki kwarc. My łamacza rudy na razie żadnego nie mamy, ale możemy zaraz... Pręty irydowe niestety to są.
Tak, wiem, że niski poziom mocy, na razie nic z tym nie zrobię. Karta dostępu. Czyli ej, zobaczcie, oni musieli na takiej zasadzie mieć, że oni powiedzmy tam zajeżdżali, tam był taki wielki parking, no i oni sobie poprzez ten parking dostawali się tutaj, tak? O, zobaczcie, reaktor jest w środku. Radę tu wejść? Radę. Ja mógłbym go... Nie, nie będę go mógł roztopić, bo on jest tam zasłonięty. Nic, oj, powietrze. No, jakiego laptopa tu mają? Raport z budowy. Budowa postępuje dobrze i nadal trzymamy się harmonogramu, pomimo niewielkich opóźnień z powodu drobnych problemów z narzędziami. Tegoroczna zimna pogoda powoduje awarię niektórych maszyn, ale ogólnie wszystko idzie dobrze. Nie mogę się doczekać, aby zainaugurować tę nową kopułę. Sprawi, że nasze życie będzie jeszcze wygodniejsze. Mam nadzieję, że Ari spodoba się nowa strefa dla dzieci. Wal. Ciekawe. Nie widać, to wygląda jak ta kriogeniczna kapsuła, czy coś w tym stylu, nie? Ale to też nic. Maszyna do życia. Okej. Okay. Co jest wyżej? Jest pręt. Super. Będziemy mogli uruchomić reaktor w bazie. No i dobra, wyżej już się iść chyba nie da. No dobra, czyli trzeba teraz skoczyć do bazy, uruchomić reaktor i za jego pomocą będziemy w stanie zasilić to, co my tam posiadamy. Tak czy siak tu wrócić trzeba będzie, chociażby po te wszystkie surowce, co tutaj są. Przydałaby się jakaś maszynka, czy pojazd, którym moglibyśmy się przemieszczać. Byłoby o wiele łatwiej. Ciekawi mnie, w którym momencie będziemy mieli dostęp do wahadłowców. To wtedy może byśmy wysłali wahadłowca do nas, żeby nam coś przywiózł. Ale nie wiem, jakie zużycie energetyczne będzie takiego wahadłowca. Dobra, czy ja mogę te trzy ustawić na zewnątrz? Bo nie wiem w sumie. Jeżeli tak, to zaraz gdzieś tutaj go postawię. Dobra, tu jest pręt, zabierzemy go. I trzy butelki wody. Raz, dwa, trzy. O, dobra. I mamy reaktor. U nas pierwszy. Dam go gdzieś tu z tyłu, niech sobie działa. Ok. Ruszył też współczynnik teraformacji z racji tego, że mamy tutaj ten podgrzewacz. Podgrzewacz P4. Zobaczmy. Chcielibyśmy trójkę, powiedzmy. Próbujemy do tego tytanu i krzemienia.
Tytan i krzemień. Dobra. Chyba zacznę sobie robić jakieś osobne te domeczki. Dobra, on na razie jeszcze chce być w środku mimo wszystko. O, nie wywaliło się. Myślałem, że energetycznie walnie nam zaraz. Dobra, zobaczmy, jak stoimy z energią. Reaktor jądrowy P2 tworzy 331, no i tutaj panele słoneczne też dorzucają swoje. Tutaj słuchajcie, jak działają. Tutaj nic nie zobaczymy. No dobra. Przydałby się ekstraktor. Wydobywanie wybraną przez użytkownika rudę z ziemi. Dobra, to na razie nic. Też byśmy potrzebowali zrobić warzywniak. W celu po prostu rozpoczęcia produkcji tutaj jedzenia na miejscu już. Żeby nie kipnąć z głodu. Optymalizator maszyn też by się przydał, chociażby ten zwykły. Stacja dronów, ekstraktor genetyczny, syntezator, podgrzewacz P5, wymaga wybuchowy proch. A stacja pojazdów czego wymaga? Stacja pojazdów wymaga aluminium i to nie dużej ilości jakiejś, ale chyba aluminium ja tutaj nigdzie w zapasie nie mam. Trzeba było to, wiecie co, gdzieś poukładać ładnie. Zabierz to jedzenie stąd. Trochę to posortujemy. Na razie bez szału. Dobra, dorzucę. Mamy jeszcze jeden wybuchowy proszek. Nawozy. Nie, tutaj wrzucę. Ten takie, znaczy nasiona. Mam nadzieję, że jakoś ogarnę, co tutaj jest później. Trochę zaraz tego nabuduję. Szafka P2. No, taka duża jest, nie? No dobra. Tutaj wrzucę wszystko związanego z roślinami, czyli mutageny. A, inaczej, z laboratorium. O, może tak to nazwijmy. Dobra, tak patrząc już widzę, że trochę zajmie mi czasu rozbudowa tej tutaj naszej placówki w celu jakiegoś, powiedzmy, ulepszenia jej, tak żebyśmy mogli już tam więcej czasu poświęcić. Na pewno będę musiał teraz zrobić na jedzenie i inne takie rzeczy, więc myślę, że ja się tym zajmę. My zobaczymy się w następnym odcinku, gdzie mam nadzieję już będziemy w stanie się poświęcić bardziej tej eksploracji tego księżyca, jak już będę tą bazę miał przygotowaną. A to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.